Kondycja szpitali polskich jest bardzo różnorodna. Tutaj kluczowym czynnikiem, który powoduje aktualną sytuację finansową, są podwyżki, które musieliśmy wypłacić naszym pracownikom w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Wtedy to zostały na nowo przeliczone stawki. Duży, duża ilość pieniędzy, które do tej pory szła bokiem, została opisana wycenami świadczeń, ale niestety ten opis był opisem złym, był opisem niedostatecznym. Spowodowało to znaczące pogorszenie sytuacji finansowej wielu szpitali i z tym problemem również borykamy się w tym roku i niestety perspektywy na przyszłość również są niepokojące. Otóż jeżeli są decyzje na szczeblu ministerialnym, na szczeblu sejmowym, skądinąd słuszne, dotyczące zwiększenia uposażeń naszych pracowników, to zatem w ślad za tym musi iść precyzyjne zwiększenie wycen, tak ażebyśmy mieli możliwość wypłacenia tych podwyżek. Jeżeli tego nie będzie, ta sytuacja finansowa będzie się pogarszać. Kluczem jest tutaj finansowanie po pierwsze za pracę, po pierwsze za pracę, a więc to nie powinno być tak, że nasze finansowanie jest spowodowane kosztami wynagrodzeń. Jak gdyby finansowanie szpitali ma umożliwić zapłacenie stawek pracy dla naszych pracowników. Przede wszystkim finansowanie szpitali musi dotyczyć efektów zdrowotnych, które dzięki temu uzyskujemy. A więc po pierwsze trzeba płacić za pracę, natomiast w realiach tych szpitali, które pełnią permanentny, ostry dyżur, musi być również uwzględniony koszt gotowości, który w realiach szpitali powiatowych, szpitali wojewódzkich, również niektórych innych, jest znaczącą częścią naszych kosztów. Otóż my nie wiemy, kiedy pojawi się pacjent, któremu będziemy mogli udzielić świadczeń i za te świadczenie wystawić potem rachunek. My musimy być gotowi cały czas, a to jest duży koszt. To jest ogromny koszt, koszt gotowości bloku, koszt gotowości szpitalnego oddziału ratunkowego, koszt gotowości zaplecza diagnostycznego, laboratoryjnego, badań obrazowych. I to w wycenach również musi być uwzględnione. Jeżeli nic się nie zmieni, sytuacja finansowa szpitali będzie ulegała dalszemu pogorszeniu. Coraz większą część naszych środków finansowych, którymi dysponujemy, zamiast poświęcać na lepsze leczenie naszych chorych, będziemy musieli poświęcić na koszty finansowe, koszty zapłaty odsetek, koszty zapłaty za nieterminowe dostawy. No, system po prostu się rozreguluje, a później dojdzie to, czego chyba nikt sobie nie życzy, a więc konieczność ograniczenia świadczeń, konieczność zamykania oddziałów, czy wręcz niektórych szpitali. Dojdzie po prostu do katastrofy.